Dzień dobry, witam na konferencji prasowej po spotkaniu Jagiellonia Białystok Piast Gliwice. O komentarz meczu poproszę trenera drużyny gości, pan Marcin Brosz.
Tak. No cieszymy się niezmiernie, że na tak ciężkim terenie zdołaliśmy uzyskać komplet punktów. Yy, Dzisiejszy mecz kosztował nas oczywiście bardzo dużo, yy, bardzo dużo pracy. Cieszymy się, bo, bo zespół Jagiellonii jest to jeden z czołowych zespołów naszej ekstraklasy i tym bardziej to zwycięstwo jest tak ważne dla nas. Yy, Przed nami natomiast kolosalnie ciężkie spotkania zarówno w Pucharze Polski, jak i w lidze, więc koncentrujemy się już na kolejnych spotkaniach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Trener Jagiellonii Białystok Tomasz Hajto.
Na pewno ciężko coś powiedzieć konstruktywnego po e, takim meczu. No tak, no, pierwsze osiem dziesięć minut żeśmy nieźle w mecz weszli, e, mieliśmy jakieś tam dwie sytuacje i potem jakoś to u nas wszystko posypało. E, wyglądało to naprawdę e, momentami źle, nie zachowaliśmy między sobą linii, każda druga piłka spadała pod nogi zawodników Piasta. E, w drugiej połowie podjęliśmy trochę większe ryzyko, wpuściliśmy od początku drugiego napastnika i Dawida, wyglądało to lepiej. Stworzyliśmy sobie cztery, pięć, może nie stuprocentowych, ale dogodnych sytuacji do tego, żeby zdobyć bramkę i zawsze gdzieś tam e, brakowało nam trochę szczęścia. No, są takie dni, że tego szczęścia w tych momentach e, na pewno brakuje. E, szkoda, bo wydaje mi się, że bramka kontaktowa dałaby nam jakąś nadzieję i wiarę w to, że można obrócić jeszcze losy tego spotkania. Musimy się wziąć mocno do pracy, bo no, takich bramek nie możemy tracić. Tak? Pierwszy strzał z dystansu, bez żadnej asekuracji, miał tyle wolnego miejsca, że spokojnie mógł sobie tą piłkę użyć i strzelić. Przy drugim, przy drugiej bramce błędy w defensywie, za dużo po prostu tego było, byliśmy za szeroko momentami rozciągnięci i zagraliśmy taki nie, nie, nie swój mecz, tak? I to na pewno, to na pewno boli, bo liczyliśmy na to, że u siebie podtrzymamy tą dobrą pasę i będziemy w stanie, eh, aby te trzy punkty zostały tutaj w Białymstoku. No, dzisiaj wypada tylko powiedzieć, że szkoda, tak, ale wszyscy zawsze po meczu jesteśmy dużo mądrzejsi i trzeba przyjąć tą porażkę w gwarze piłkarskiej, jak to się mówi, na klatkę i, i ciężko pracować dalej, tak? To jest dopiero początek ligi, jest to nasza pierwsza porażka. E, musimy się już koncentrować naprawdę na następnym meczu, ciężko pracować na tym, przed tym meczem wyjazdowym. Na pewno kolejna bolączka to jest i kontuzja Tomka Frankowskiego i, i czerwona kartka Smolarka. Nie chcę tutaj do tej sytuacji się odnosić.
Bo, bo powiem szczerze, nie widziałem jeszcze tak na gorąco. Wszyscy mówią, że jakiegoś tam faulu brutalnego nie było, więc boli mnie też symulacja zawodnika tutaj z Piasta, który złapał się za twarz, a w twarz uderzenia na pewno nie było. Że złapał się za twarz i leżał co najmniej tak, jakby go mieli przez pół godziny zszywać. Także zacznijmy tą tępić symulację w lidze. Na pewno powiem jedną rzecz. No, mimo jakichś tam wpadek, mecz przegraliśmy my, a na pewno w tym wypadku nie, nie zawinił dzisiaj na pewno sędzia, gdzie ja zawsze mówię, że jakieś detale zawsze decydują w meczu o, o okolicznościach i o wyniku końcowym spotkania. Tu gratulacje dla, dla Piasta, bo nas naprawdę, można powiedzieć, jak wypunktowali tymi dwoma sytuacjami, ale tyle razy, co dzisiaj wjechaliśmy w drugiej połowie w szesnastkę Piasta i nie, nie byliśmy w stanie dograć jednej piłki, żeby nam otworzyła drogę do bramki, to jest, yy, to jest naprawdę bardzo bolące, tak. Yy, bramkarz dzisiaj Piasta się spisał naprawdę dobrze przy tych dośrodkowaniach, szczególnie Dawida Plizgi wychodził do tych piłek i to jest normalne, że Piast w takim meczu, kiedy my gonimy wynik, wychodzi z groźnymi kontrami. Tak jak mówię, no. Przegraliśmy, trzeba ciężko pracować, myśleć o kolejnym meczu, ale na pewno ten mecz będzie nam w głowach siedział jeszcze w przyszłym tygodniu, bo nie tak sobie to planowaliśmy. Dziękuję.
Jeszcze pytania?
Okej. Dzięki jeszcze raz. Powodzenia.
Dziękuję. Gratuluję.